Hej kochani, dzisiaj mam dla Was projekt denko. Obiecałam sobie, że będę nagrywać denko dosyć często, żeby nie było bardzo dużo produktów do pokazywania, żeby się nie rozwodzić później na dwadzieścia trzydzieści minut, co zużyłam. Ale ostatnio jakoś tak tyle produktów mi się w jednym czasie skończyło, że dzisiaj troszkę te denko będzie przydługaśne, więc na początku radziłabym uzbroić się w jakąś kawę, herbatę, ewentualnie coś do zjedzenia, bo może to ten filmik troszkę potrwać. Natomiast i tak zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby poszło to szybko i sprawnie. Eee, produktów całkiem sporo, więc nie przedłużając, od razu jadę z tym koksem. Położę sobie może tutaj, będzie mi najwygodniej, tak myślę przynajmniej, że nie będę tutaj za bardzo Wam, wiecie, tą torbą też szeleścić. Na pierwszy ogień to, co widzę, to moje ulubione płatki kosmetyczne Duchess. One są z drogerii Müller, kwadratowe, takie dosyć spore płatki, świetnie zmywające makijaż, które się nie rozwarstwiają, nie pozostawiają tych takich, wiecie, włókienek, tych cićków, czego nie cierpię. Świetne do, i do zmywania paznokci, i do, zma-, do zmywania całego makijażu i twarzy, i oczu. Super, lubię je. To już jest moje N T opakowanie, chyba mam wrażenie, że co projekt denko Wam je pokazuje. I jeżeli jesteście, mieszkacie w Niemczech albo będziecie w Niemczech, to ja Wam serdecznie te płatki polecam. I jak już jesteśmy przy płatkach i przy drogerii Müller, to produkt, który Wam ostatnio pokazywałam w haulu, a to jest moje pierwsze opakowanie, które zużyłam. Jest to firma bądź też seria Cadea Vera. Ja Wam może pokażę tak, bo ostatnio były pytania. O, tak to wygląda. Płatki, płatki kosmetyczne, bardzo cieniutkie, właśnie z drogerii Müller. Nie mam pojęcia, czy ta drogeria jest w całych Niemczech, natomiast u mnie w okolicy jest kilka tych drogerii, więc przypuszczam, że być może, że w całych Niemczech. Są to bardzo cienkie, okrągłe płatki kosmetyczne, które są nasączone przede wszystkim w kwasie salicylowym. I to są płatki przeznaczone do, dla osób poniżej dwudziestego niby piątego roku życia, ale ja bym na to nie zwracała w ogóle uwagi. Do skóry zanieczyszczonej i takiej przetłuszczającej się i mieszanej. I te płatki są rewelacyjne. One działają na wypryski. Ja Wam mówiłam, że ja ich nie stosuję codziennie, z tego względu, że one mogą ze względu na ten kwas salicylowy i tutaj bodajże też w składzie alkohol, tak, na drugim miejscu, mogą przesuszać skórę, ale jeżeli tylko coś mi wyskoczy, nawet takiego bardzo, bardzo mocno ropnego, wręcz podskórnego, biorę te płatki, przecieram sobie, przecieram też dekolt, jak mi coś wyskoczy, albo tutaj ramiona, czasami Piotrek mi też plecy przeciera, bo też mi czasami coś wyskoczy. I to są płatki, które minimalizują właśnie wszelkiego rodzaju wypryski, nawet takie duże, ropne stany, które się gdzieś tam nam na, na skórze pojawiają. Więc ja je uwielbiam. Jeżeli chcę szybko wiecie, pozbyć się jakiegoś nieprzyjaciela, nie chcę tam przy tym dłubać, wyciskać i tak dalej, to po prostu używam tych płatków. Tutaj mamy ich trzydzieści, starczyły mi na bardzo długo, bo tak jak mówię, nie używam ich regularnie, tylko jak mi coś wyskoczy, na przykład dwa trzy dni pod rząd używam, potem jak mi nic nie wyskakuje, to ich nie używam. Właśnie ze względu, żeby mi nie przesuszały twarzy, czy tam innych partii ciała. Jak dla mnie świetne, polecam, jeżeli mieszkacie w Niemczech albo też będziecie, to zerknijcie koniecznie, bo to jest fajny gadżet, żeby to mieć i żeby się pozbyć właśnie jakichś takich, wiecie, dużych wyprysków, czy też tych małych, obojętnie. Dalej. E, płyn do soczewek, Visio, Visio Max, nie wiem co się stało, ale mi się rozwaliła tu cała ta nakrętka. E, ja używam najzwyklejszego płynu do soczewek, ten jest akurat z D M-u, ale gdzie jestem, to kupuję. Nie mam jakichś takich bardzo wrażliwych oczu, więc mogę sobie po prostu pozwolić na różne kupowanie. W sensie na kupowanie różnych płynów, nie muszę konkretnie jednego, każdy mi się sprawdza, więc ten za dosłownie niecałe pięć euro mi się sprawdził świetnie. Jeżeli nie macie jakichś problemów z, właśnie z wrażliwymi oczami, to ja Wam go polecam. Następnie produkt, który mnie troszkę zirytował. Jak zawsze lubiłam mydła marki Balea, tak ten mnie zawiódł. Mydło z pompką, wiecie, do rąk, z pitają i kokosem. I to jest mydło, które jako pierwsze z Balei tak mi przesuszyło ręce, że ja dosłownie tu mi z, z tej strony schodziła skóra i była w ogóle taka dziwna, między palcami, ale też wewnątrz. Tak mi się po prostu łuszczył naskórek, że szkoda gadać. Więc ja już do tego mydła nie wrócę, nie wiem, czy w ogóle do Balei nie wrócę, czy akurat tylko do tej wersji zapachowej, ale wielki wysuszacz dłoni, więc mm-mm, tego nie kupujcie, mimo że jest tanie, to nie za bardzo. Co projekt Denko pokazuje Wam e, płyn, tak mi się wydaje, że co, co projekt Denko, ale to jest mój ulubiony płyn do higieny jamy ustnej, ja tego zużywam butelkami, po prostu non stop, jakaś butelka. Teraz mam kolejną już na wykończeniu. E, ja po prostu lubię Listerine, bardzo dobrze działa, świetnie odświeża jamę ustną, ja lubię sobie go używać dwa razy dziennie, rano i wieczorem, więc kolejna butla, jeżeli jeszcze nie stosowałyście, to polecam. Dalej produkt, który przywiozłam sobie z Polski na Wielkanoc. Jest to Bielenda Comfort Plus, aż trzy kwasy plus mocznik, skarpety eksfoliujące, czyli po prostu złuszczający zabieg do stóp. I powiem Wam, że ja jakoś zawsze kupuję te skarpety złuszczające tak w ciemno, bo lubię różne firmy testować. Tym razem, jak byłam w Polsce, kupiłam znowu SheFood, które uwielbiam. Natomiast wcześniej kupowałam tak po prostu, które mi się podobały i nigdy nie mam problemu, żeby te skarpety nie działały. Ta Bielenda była w jakiejś promocji, chyba za dziewięć z groszami, więc liczmy za dziesięć złotych i też świetnie mi się te skarpety złuszczające sprawdziły. Jedyne co, to nie są gotowe już skarpety, tylko tutaj w środku były Dwie saszetki i oczywiście saszetka ze skarpetami. Trzeba było po prostu, wiecie, te saszetki przeciąć. O, a jeszcze się ciemno od tego teraz mojego tutaj świecenia tymi opakowaniami <laughs> zrobiło, oj. W każdym razie zawartość tych saszetek wlewało się do właśnie jednej i do drugiej skarpetki złuszczającej. Siedziałam bodajże półtorej godziny, bo tutaj jest między sześćdziesiąt a dziewięćdziesiąt minut. Ja zawsze lubię te dziewięćdziesiąt minut posiedzieć i po tak mniej więcej trzech dniach rewelacyjnie zaczął mi schodzić na skórek, więc ja, ja je bardzo, bardzo polecam, bardzo je lubię. Tak jak mówię, miałam je pierwszy raz, ale na żadnych jeszcze skarpetach złuszczających się nie zawiodłam. Te były również świetne, więc jeżeli macie ochotę, a byłaby na przykład promocja też, to zerknijcie na nie, bo są naprawdę świetne. Następnie produkt, który mnie wkurzył. Mówiłam Wam ostatnio w ulubieńcach maja, że uwielbiam płyny micelarne, które zmywają całkowicie oko, a nie, że budzę się rano i gdzieś tam, wiecie, mam jakąś czarną krechę. To jest płyn z Garniera, który był beznadziejny. To po prostu nie, nie dało się tym, to może nie, dało się z tym zmyć makijaż, ale to nie domywało w ogóle. Ja miałam wrażenie, że ten płyn e, tak zmywał tylko, wiecie, tą pierwszą warstwę makijażu, w sensie na przykład pierwszą warstwę tuszu do rzęs, a potem musiałam się już męczyć, szarpać. A jeśli chodzi o domycie tak właśnie linii rzęs tutaj od spodu, to to się kompletnie do tego nie sprawdza, nie zmywa całkowicie oczu, zawsze wychodziłam z brudnymi oczami, musiałam się sobie radzić innymi produktami, nie polecam. Jak ta wersja różowa bardzo mi się podoba, tak ta Um, jakaś tam też niby maxi format, bla bla bla, bla, ale ta wiecie, zielona szata graficzna, beznadziejna. Naprawdę nie kupujcie, bo ja nie używam tuszy wodoodpornych, używam tylko, wiecie, zwykłych tuszy, a jeżeli ten produkt sobie ze zwykłym tuszem nie radzi, to już nie chcę wiedzieć, co by się działo właśnie z tuszem wodoodpornym. Dalej, kochani, tonik ogórek z Ziai. Nie wiem, czy to widać w kamerze, bo tak się trochę światło odbija. Muszę trochę aparatem żonglować, bo dzisiaj jest taka pogoda, raz jest super słońce, a raz są chmury. Bardzo fajny tonik. Bardzo dużo osób go poleca, ja go Wam też polecam. Świetny, taki odświeżający, bardzo taka przyjemna po nim była skóra. Ja bardzo lubię zapach ogórka w kosmetykach. Jak ogórka ogólnie nie lubię. Jestem w stanie zjeść tylko mizerię i cacyki, ale tak na przykład ogórka na kanapkach nie zjem, nie ruszę, nie tknę, nie cierpię. Tak, zapach ogórka w kosmetykach uwielbiam i ten tonik przepięknie pachniał ogórkowo. Był, z tego co pamiętam, troszkę mało wydajnym, natomiast działał na moją skórę świetnie. Właśnie był fajnym takim przygotowaniem pod serum, pod krem. Świetnie odświeżał. Ja go co prawda używałam wiosną, a wydaje mi się, że latem jeszcze bardziej bym z te, tych odświeżających właściwości była zadowolona. Więc jeżeli Wy macie ochotę, to naprawdę ciekawy produkt i kosztuje grosze. Nie pamiętam, pięć złotych, sześć złotych, coś takiego.
Dalej żele pod prysznic, żel i, żel Isana Frangipani, którego nie umiałam zdzierżyć zapachu. Ja go kupiłam do kosmetycznego D I Y. No i potem on mi tak leży, leży i stwierdziłam, że go wypadałoby zużyć. Jakoś taki nieszczególny ten zapach, nie podobało mi się. E, następnie y, znowu produkt, który mi się bardzo pod prysznicem spodobał, jest to Dove. Y, taki kremowy jakby, taki, takie kremowe mleczko pod prysznic, krem pod prysznic, coś takiego. Ja uwielbiam zapachy produktów Nivea i Dove, takie właśnie kremowe, takie mydlane. Uwielbiam, naprawdę. I ten produkt świetnie pachniał, miał właśnie taką kremową, taką gęstą konsystencję. Miałam wrażenie, jakbym bardziej taką odżywkę na ciało nakładała niż żel czy coś takiego do mycia. Świetny zapach, bardzo fajnie się pienił, był niesamowicie wydajny, był gęsty, więc nie wylawało się, wiecie, nie wiadomo ile z tego opakowania. Ja byłam bardzo zadowolona, świetnie nawilżał ciało, nie przesuszał, super, świetny. O, zobaczcie, jeszcze jedno opakowanie moich ulubionych płatków. Dalej, szampon do włosów, szampon Head and Shoulders, wersja Sensitive. To był szampon, który na początku mnie zachwycił, nawet w mojej pielęgnacji włosów Wam opowiadałam, że świetnie działa, rzeczywiście działa anty, antyłupieżowo, przeciwłupieżowo. Jak mam po większości szamponów momentalnie łupież, nawet już po pierwszym użyciu, tak ten mi ten, tak ten mi ten, <laughs> tak ten szampon wyleczył mi łupież. Natomiast już pod koniec z opakowania zauważyłam, że coś się dzieje, coś się dzieje i niestety, ale wywołał mi łupież. Więc no niestety, no nie, taki średni. Jeżeli nie macie problemu z szamponami, że Wam wywołują łupież, to przypuszczam, że ten powinien Wam się sprawdzić. Natomiast jeżeli macie taką skórę głowy jak ja, że ja po prostu nawet szampon dla dzieci potrafi mi zrobić łupież, to raczej nie sięgałabym. Bo tak jak mówię, wyleczył, było przez chwilę fajnie, natomiast pod koniec opakowania już potem niestety na powrót miałam łupież. Dalej mój ulubieniec i mam już kolejną butlę, która mi się znowu kończy i kupię znowu kolejną. Jest to nic innego jak suchy szampon Batiste do włosów brązowych. Ja ten produkt kocham. On nie pozostawia mi białego nalotu na włosach, włosy są przepięknie odświeżone. Ja bardzo często też go używam, żeby nadać takiej tekstury i objętości włosom, mimo że na przykład włosy nie są przetłuszczone, ale ja mam zazwyczaj je oklapnięte, więc żeby je troszkę podnieść, to ja sobie lubię właśnie tym, tym suchym szamponem spsikać. Co jest plusem właśnie to to, że brunetki nie mają problemu z białym nalotem. On psika takim ciemnym jakby pudrem, przez co nic na włosach nie widać, że coś tam, wiecie, majstrowałyście, psikałyście, więc jeżeli nie, jakby nie lubicie tego białego nalotu na włosach, a jesteście fankami Batiste, to zerknijcie właśnie na tą wersję, ona się nazywa Divine Dark.
I powiem Wam, że w Niemczech zauważyłam w drogeriach bardzo duże różnice cenowe, jeśli chodzi o właśnie Batiste. Chyba w Rossmannie wydawało mi, wydaje mi się, za przeszło cztery euro widziałam ten właśnie Batiste, różne wersje. Natomiast ja w D M-ie płacę dwa euro z groszami, więc nie wiem, skąd ta różnica w cenach. Natomiast zawsze jak mi się Batiste kończy, idę do D M, tam jest najtaniej, przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, dalej e, kilka takich pierdółeczek. E, mój ulubiony Base Extra, czyli baza, e, baza taka utwardzająca płytkę paznokcia i produkt do przedłużania płytki z Neonail. Opowiadałam ostatnio w, w ulubieńcach, więc się nie będę rozwodzić, ale jeżeli macie delikatne paznokcie, chcecie je wzmocnić, bądź też macie je krótkie, a chciałybyście wydłużyć płytkę paznokcia hybrydą, to właśnie Neonail Base Extra, świetny produkt. Dalej, bardzo mało wydajny korektor z Golden Rose, który nie pamiętam jak się nazywa. Chyba po prostu Liquid Concealer i tyle, mój kolorek zero jeden. Natomiast całkiem fajnie kryjący moje duże cienie pod oczami. Korektor w pędzelku, tutaj dosłownie, no, no, nawet nie widać, przejechałam pędzelkiem, ale już nic nie zostało. E, tak jak mówię, bardzo fajny korektor pod oczy, całkiem fajnie kryjący. Na wypryski może tak nie do końca, ale pod oczy fajnym, taki troszeczkę rozjaśniającym. Natomiast bardzo, bardzo niewydajny. Natomiast kosztował mnie na Minty Shop chyba sześć dziewięćdziesiąt, więc czego chcieć więcej? Choćby go kupować raz na trzy tygodnie, to i tak nie jest majątek. Następnie krem pod oczy z świeżym ogórkiem, kwasem i kwasem hialuronowym. To jest firma Jean and Lin, tak mi się wydaje, filozofii coś tam, coś tam, jakiś wegański po prostu kosmetyk. Myślałam, że one są tylko w D M-ie, ale Rossmann też już te produkty wprowadził. Produkty właśnie wegańskie, tutaj um, bez silikonów, parabenów, coś tam, coś tam, z przyjaznym P H dla skóry. Natomiast ja po tym kremie nie widziałam nic kompletnie pod moimi oczami. Jakoś też specjalnie nie nawilżał. Myślałam, że będzie może mieć przynajmniej e, zapach ogórka, a tu nawet ogórka nie było. Taki no, pompeczka fajna, całkiem ten produkt był przyjemny właśnie pod względem użytkowania, że tutaj bardzo wszystko higieniczne, natomiast no nie robił nic pod moimi oczami, e, dlatego ja do niego nie wrócę. Nie był jakoś strasznie drogi, bo ja za niego dałam chyba niecałe osiem euro, coś takiego, więc to nie jest powiedzmy strasznie, ale no, nie robił nic, więc do niego na pewno nie wrócę i Wam też nie polecam. Kredka z Catrice to jest po prostu ulubieniec życia. Tutaj już no nic nie ma, wyszła mi ta kredka już całkiem. Przy ostatnim temperowaniu po prostu mi wypadła. Kredka zero dwadzieścia Date with Ashton. Nie pamiętam, jak w ogóle się te kredki z Catrice nazywają, ale one były kilka lat temu bardzo popularne na YouTube. To jest moja już enta kredka. Uwielbiam do brwi, teraz mam coś innego, tak wiecie, przy okazji. E, natomiast jeżeli lubicie kredki do brwi, pracuje Wam się nimi szybko, to Catrice jest naprawdę świetne. Moja mama też używa i jest też bardzo zadowolona. Ja tutaj nie będę się rozwodzić, bo ja już o tej kredce wspominałam milion razy przy okazji różnych filmów, I naprawdę produkt warty uwagi. I dwie rzeczy, rzeszy, dwie rzeczy saszetkowe, czyli maseczki do twarzy Garnier, Skin Active i, i maska z L'Oreal, L'Oreal Detox, ta wiecie, taka czarna z tej serii maski Czysta Glinka. Jeśli chodzi o tą nawilżającą z Garniera, to powiem Wam tak, tutaj była to maska taka do suchej skóry, właśnie odwodnionej, z granatem i gliceryną. Powiem Wam, taka średnia. Troszkę nawilżała, ale to nie było jakieś bardzo mocne uczucie nawilżenia. Myślałam, że ona się może będzie trochę wchłaniać w buzie, co by było świetne, bo wtedy miałabym wrażenie, że jeszcze bardziej nawilża. Natomiast ona na tej buzi pozostawała. No i tak, no taka średnia, średnio nawilżająca. Myślałam, że da lepszy efekt. Nie była droga, jakoś siedemdziesiąt osiemdziesiąt centów, więc da się przeboleć, ale naprawdę szału nie było. Natomiast to, to jest mój ulubieniec. Ja będę o tych maskach Wam chyba mówić przy, przy ulubieńcach czerwca, bo mam jeszcze w zapasie i pewnie kupię pełnowymiarowe opakowanie, bo naprawdę ta maska mnie bardzo zaskoczyła już przy pierwszym użyciu. Jest to właśnie czarna maska z tej serii maski Czysta Glinka L'Oreal. To jest produkt, który działa już przy pierwszym użyciu. Tak niesamowicie ta maska oczyszcza pory i w ogóle skórę, że buzia się wydaje być taka wybielona, taka um, bardzo, bardzo czysta. Tego efektu po prostu nie da się opisać. Ja się nie spodziewałam, że coś może tak dobrze oczyścić moją skórę. Ona zastyga tak na taką bardzo ściągającą maskę. Mam, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Ona robi się totalnie sucha, robi się jaśniejsza, bo ona jest ogólnie taka dosyć ciemna, ona jaśnieje, właśnie wysusza się całkiem, ale tak troszkę ściąga buzię. Nawet nie, ściąga, nie, nie troszkę, a bardzo ściąga, że jeżeli tutaj już sobie wokół ust tak dosyć mocno dojedziecie tą maską, to no po prostu jak ona wyschnie, to ciężko się aż mówi, bo ona jest taka mocno ściągająca. Natomiast po jakby jej zmyciu wszystko wraca do normy, buzia nie jest ściągnięta, ale jest niesamowicie oczyszczona. I jak ona też wyschnie na buzi, to normalnie widać tam, gdzie są te czarne mm, wągry, gdzie są pory po prostu zanieczyszczone, to widać na tej masce właśnie dokładnie te kropeczki. Wszystko dokładnie na moim nosie widać, gdzie było zanieczyszczone, więc to, mam nadzieję, sprawia, że ta maska po prostu działa. I tak jak mówię, bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze oczyszczający produkt. Nie spodziewałam się. Ja te maseczki dostałam od L'Oreala pocztą, bo sobie właśnie zamówiłam z ich strony internetowej. Takie próbeczki właśnie, żeby sobie przetestować, zanim kupię pełnowymiarowe opakowanie, bo pełnowymiarowe opakowanie jakoś między trzydzieści a czterdzieści złotych kosztuje tutaj w Niemczech niecałe dziesięć, dziewięć z groszami, euro oczywiście. Więc wolałam sobie najpierw przetestować próbkę i jestem niesamowicie zadowolona i tak myślę, że sobie chyba, mimo że mam trochę tam maseczek, to chyba sobie jeszcze kupię właśnie tą czarną, bo jest świetna. Naprawdę jestem bardzo zadowolona i zerknijcie koniecznie, jeżeli macie problem po prostu z zanieczyszczoną buzią, z rozszerzonymi, z zanieczyszczonymi porami, to myślę, że ta maska powinna Wam się sprawdzić. No i to na tyle. Troszkę się rozgadałam, ale nie było źle. Moje tutaj, moja torebeczka jest już pusta, w ogóle muszę ją wywalić i znaleźć sobie na, na denko coś innego, bo już strasznie ta torba wygląda. Mam nadzieję, że denko Wam się spodobało, że coś podpatrzyłyście, może Wam coś poleciłam albo coś Wam też odradziłam. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, a jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście nie zapomnijcie o kciuku w górę, będzie mi bardzo miło. Zapraszam też do subskrypcji, tam na dole macie oczywiście przycisk czerwony, gdzie możecie kliknąć i być na bieżąco z wszystkimi filmikami. Na dzisiaj to tyle, pozdrawiam Was, buziaki, pa pa.